Bardzo ważny jest nasz tor oddychania. Przedstawię Państwu, jak to należy właściwie robić. Tor oddychania prawidłowy polega na wdech przez nos, zatrzymanie powietrza i wydech przez zasznurowane usta. Bardzo dobrze. Wdech przez nos i wydech przez usta. Pamiętajmy, że prawidłowy tor oddychania jest dolnożebrowy. Panie Michale, niech Pan położy swoje ręce na żebrach, obejmie je tak. O. I spróbuję jeszcze to zrobić, żeby poczuć, że żebra się rozpychają na nasze ręce. Wdech i wydech. I wydech. Należy pamiętać, że takie ćwiczenie jest podstawowym ćwiczeniem, torem oddychania w, w każdej aktywności, tak? Czy będziemy robili trening ogólnokondycyjny, to starajmy się tak oddychać, czy będziemy jechać sobie na rowerku, czy wykonamy jakąś formę wspinania, wejścia po schodach. Jeżeli jesteśmy zmęczeni, musimy stanąć, stajemy i troszeczkę łapiemy oddech w spoczynku, jeżeli nie jesteśmy w stanie dalej aktywnie ćwiczyć.
Adamed dla rodziny.